Jest rok dwa tysiące dziewiąty. Upada Stocznia Szczecińska. Dzieje się tak po decyzji premiera polskiego rządu Donalda Tuska, który odmawia stoczni poręczenia kredytu. Około czterech tysięcy ludzi traci pracę i ląduje na bruku. Wiele małych firm kooperujących ze stocznią idzie także na dno. Dlaczego przypominam to właśnie teraz? Bo jest to bardzo dobry przykład na to, jakim hipokrytą i fałszywym człowiekiem jest Tusk. Pozwólcie, że wyjaśnię. Aktualnie trwa kampania wyborcza i Koalicja Obywatelska dwoi się i troi w udawaniu polskich patriotów i tradycjonalistów, by po raz kolejny oszukać wyborców, którzy może mniej interesują się polityką i nie śledzą na bieżąco wszystkich wydarzeń. Trzaskowski, który zdejmował krzyże w stołecznych instytucjach i którego syn nie przystąpił do pierwszej Komunii Świętej, pozuje nagle na katolika ze święconką i życzy wszystkim wesołych świąt wielkanocnych. A Tusk, którego polityka doprowadziła do upadku wielu firm i zakładów produkcyjnych, między innymi wspomnianej przeze mnie wcześniej Stoczni Szczecińskiej, kreuje się obecnie na polskiego patriotę gospodarczego. Nie wierzycie? Niestety to prawda. Wyobraźcie sobie, że kilka dni temu podczas Europejskiego Forum Nowych Idei w Warszawie Tusk oznajmił nagle, że jest nacjonalistą gospodarczym. Podkreślał, że narodowa gospodarka zasługuje na wysiłek wszystkich i jest to podstawowy, być może dziś najważniejszy wymiar polskiego patriotyzmu. Niebywałe, prawda? Co za tupet i obłuda. A gdzie był w dwa tysiące dziewiątym roku? Dlaczego przekreślił Stocznię Szczecińską? Mógł ją przecież uratować, ale tego nie zrobił. Tłumaczył to wtedy decyzją Komisji Europejskiej, która uznała pomocowość państwa nielegalnym. Rząd Tuska nie odwołał się od decyzji Komisji Europejskiej i rozpoczął się proces likwidacji stoczni. Twarzą tej likwidacji stał się Sławomir Nitras. W tym samym czasie stocznia w Rostocku, gdzie mamy analogiczną sytuację, otrzymuje wsparcie ze strony rządu Angeli Merkel. Nasza stocznia upada, niemiecka stocznia trwa nadal. Zresztą wielu szczecińskich stoczniowców znajduje tam zatrudnienie. Tak samo jest ze stocznią francuską w Saint-Nazaire. Francja odwołuje się do T S U E i wygrywa. Pomoc dla francuskiej stoczni okazuje się legalna. Jak sami widzicie, Tusk nie jest żadnym polskim patriotą. Kłamie w żywe oczy, by osiągnąć swoje cele polityczne. Nie dajcie się oszukać. Jedyną propolską partią jest Konfederacja. osiemnastego maja głosujemy na Sławomira Mentzena.